Anonymous. We are Legion.
Hakerzy największej na świecie grupy połączyli siły z tysiącami internautów, specjalistów od cyberbezpieczeństwa i programowania w jednym celu – destabilizacji i paraliżu Rosji.
Expect us, Mr. Putin. The ongoing invasion of Ukraine has shown that your regime has no respect for human rights or the self-determination of your neighbors. In the past, this is a message to Vladimir Putin.
W kilka godzin od ataku padły strony rządowe rosyjskich serwisów propagandowych i powiązanych z Kremlem firm.
A few downed websites is only the beginning though.
Kilka stron to zaledwie początek. Wkrótce przekonasz się o sile hakerów na całym świecie.
Soon you will feel the full wrath of the world's hackers, many of whom will likely reside from your home country.
Wielu z nich operuje w twoim kraju.
W ciągu 2 dni ataków w Rosji padło kilkaset stron. Hakerom udało się też włamać do sieci telewizji cyfrowej i udostępnić na żywo drastyczne materiały z wojny na Ukrainie.
Помочь нам так сильно, не дать нам упасть.
W ostatnich godzinach Anonymous rozpoczęli atak na dostawców gazu i prądu w Rosji. Według niepotwierdzonych informacji przejęli też dane dwóch największych rosyjskich banków i informacje o finansowych powiązaniach oligarchów i samego Władimira Putina.
Uwypuklenie słabości w architekturze cyberbezpieczeństwa danego państwa, a skończywszy na ujawnianiu pewnych faktów, danych, pozyskiwaniu tych informacji, które mogą służyć do destabilizowania sytuacji wewnętrznej.
Działania hakerów nie pozostają jednak bez odpowiedzi. Rosja również próbuje destabilizować i dezinformować kraje wspierające Ukrainę.
Dezinformacja i metody walki informacyjnej są zawsze wykorzystywane przez Federację Rosyjską przy okazji wywoływania różnych kryzysów państwowych, kryzysów wymierzonych w inne kraje. Takie działania są szalenie niebezpieczne.
Stąd apele o weryfikowanie źródeł i nieotwieranie podejrzanych wiadomości, nie uleganie panice na podstawie jednej informacji podanej w mediach społecznościowych. Wojsko Polskie apeluje też o niepublikowanie zdjęć jednostek i sprzętu operującego na terenie kraju.
Edytując taki obraz, możemy pozyskać informacje o tym, gdzie ono zostało zrobione, jakim sprzętem, jaka jest lokalizacja wykonawcy tego zdjęcia.
Polski rząd zaapelował też o usunięcie kanałów podległych Kremlowi z zachodnich platform.
Apeluję do przedstawicieli platform internetowych, do Facebooka, do Twittera, do YouTube'a. Szanowni Państwo, piszecie o tym, że w związku z tą sytuacją nie pozwolicie płacić kremlowskim tubom propagandowym za reklamy w swoich serwisach. To nie jest wystarczająco. Zdejmijcie te kanały.
Częścią rosyjskiej dezinformacji są także twierdzenia o rzekomych brakach paliwa czy gotówki. Orlen zapewnia od kilku dni, że w Polsce nie zabraknie paliwa. Także Narodowy Bank Polski poinformował, że nie ma problemów z dostępem do gotówki. Kamil Trzaska, Wiadomości.